Patrzę na was i zdumiewam się, bo widok niecodzienny, raczej rzadki, zaskakujący i zastanawiający. Aż tylu mężczyzn, skąd przybywacie? Z jakich zakątków naszej ojczystej ziemi pochodzicie? Kim wy jesteście? Do kogo tutaj zachodzicie w każdą pierwszą sobotę następnego miesiąca? Kto to sprawił? Czyim jesteście dziełem? Patrzę na was, bracia, i z tego świętego miejsca serdecznie was pozdrawiam. Was, którzy tutaj jesteście, was, którzy z różnych powodów nie mogliście dzisiaj przybyć. Pozdrawiam wasze rodziny, rodziców, dziadków, żony, dzieci, wnuki, rodzeństwo, kolegów, sąsiadów. Razem z wami pozdrawiam tutejszego gospodarza, dobrego, mądrego i radosnego księdza proboszcza Bogdana Bartołda, jego oddanych współpracowników, jego poprzednika, czcigodnego księdza infułata Grzegorza Kalwarczyka, sympatycznych, pracowitych wikariuszy, księdza Bartosza, księdza Macieja. A jak nie powitać tutejszą katedralną straż, miłych i czujnych braci zakonnych, brata Mariana Włodzimierza i brata Lesława. Pozdrawiam wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób z nami się łączą. Drodzy bracia, chciałbym, abyście wiedzieli, że jest coś, co bardzo cieszy mnie w historii każdego z was. Mianowicie wasze prawdziwe związanie się z Matką Bożą. Wierzę, że na przypadłe, na zawsze. To najlepsza wasza życiowa decyzja, najlepsza lokata, najlepsze zabezpieczenie. Matka Boża, którą czcicie i kochacie, ma wiele obrazów i wiele imion. Wiem, że pierwsze wasze spotkania liturgiczne miały miejsce po sąsiedzku, w kościele ojców jezuitów, u Matki Bożej Łaskawej, patronki stolicy.
Do tego stopnia związaliście swoje losy z tym niezwykłym obrazem, że zadbaliście o to, aby ona w tym obrazie, w tym świętym wizerunku mogła odbywać peregrynację, swoją pielgrzymkę po kraju. Nie tak dawno była w Gdańsku. Dzisiaj rozpoczyna swoją peregrynację, swoje święte nawiedzenie w Olsztynie. Za parę minut rozpocznie się tam uroczysta msza święta inaugurująca właśnie tę peregrynację. Pozdrawiam pana Artura, pozdrawiam kustosza tego świętego obrazu. W pewnym sensie wy wszyscy, ze względu na swoją miłość do Matki Bożej Łaskawej, jej wizerunku, też możecie uważać się za jej kustoszów. Przypomnijmy sobie, oczywiście w dużym skrócie, ciekawą historię świętego obrazu Matki Bożej Łaskawej. Ten obraz przybył do Polski z Rzymu. Przywiózł go nuncjusz papieski w tysiąc sześćset pięćdziesiątym pierwszym roku i ofiarował go ojcom pijarom. Obraz koronowano w obecności pary królewskiej i niezliczonej rzeszy warszawiaków. Bronił Warszawy przed morowym powietrzem, bronił Warszawy przed Szwedami. Gdy car w kościele pijarskim uczynił cerkiew wojskową, to pijarów z obrazem wypędził do ruin kościoła jezuickiego przy Świętojańskiej, a więc tutaj tuż obok. Warto wspomnieć, że przy tym kościele przez pewien czas mieszkał wielki patriota, ksiądz Piotr Skarga. Zapewne setki razy wpatrywał się w piękny wizerunek Matki Bożej Łaskawej. Spoglądając na nią podczas swoich modlitw, widział w jej dłoniach połamane strzały Bożego gniewu. Zwróć na ten szczegół uwagę i ty, gdy uklękniesz przed nią ponownie. Jakby z tego obrazu sama przemawiała. Jestem z tobą, mój narodzie polski, pomimo tylu zaplątań. Nigdy nie mieliśmy łatwej historii. Słowa świętego Jana Pawła drugiego.
O piękna, łaskawa, mocna, potężna patronko naszej stolicy, dziękujemy za każdą Twoją obronę i wstawiennictwo. Przecież to Ty, Maryjo, to Ty, Maryjo, nie kto inny, w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku osłoniłaś miasto Warszawę i Polskę i Europę przed bolszewikami. O jak dobrze jest stanąć w kościele ojców jezuitów przed Twym świętym wizerunkiem, o łaskawa. Stamtąd od Ciebie nie można odejść nijako. Tam trzeba i warto się wyspowiadać. Ojcowie jezuici, dziękujemy Wam za Waszą posługę. Drodzy w Panu, miłośnicy, czciciele Matki Najświętszej, znajdujemy się w prastarej świątyni katedrze pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. To świątynia wyjątkowa, matka wszystkich kościołów archidiecezji warszawskiej, świadek wielkich pokoleniowych zdarzeń. Ile razy tutaj przybywam, dzisiaj na wasze zaproszenie, za co bardzo wam dziękuję. Za każdym razem odżywają we mnie wielorakie wspomnienia związane przede wszystkim ze sługą Bożym księdzem prymasem Wyszyńskim. Przychodziłem tutaj od wczesnej młodości, kiedy tylko mogłem, aby spotkać, zobaczyć i posłuchać kogoś wyjątkowego. Dała mi jego mądrość, odwaga, dostojeństwo, kardynalska purpura, jakby dla niej się urodził. Przybywał do katedry wypełnionej po brzegi. Wiele osób stało na zewnątrz. Witaliśmy go ze czcią i wdzięcznością. On naprawdę kochał swoje owce. Błogosławił je od samych drzwi wejściowych. Zatrzymywał się przy matkach piastujących swoje maleństwa, aby je ucałować, pocieszyć. Na jego widok oczy same płakały. Czuliśmy w nim świętego pasterza i ojca. Z zapartym tchem wsłuchiwaliśmy się w jego nauczanie. Wytrwale powtarzał, że nie możemy stracić jednego, wiary, że trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi, że należy zachować własne, zdrowe myślenie i że wtedy, kiedy kłamią, winniśmy umieć Czytać między wierszami. Mówił z mocą i ewangelicznym przekonaniem. Jednym sercem ogarniał Kościół i naród. Sam to wyznał. Kocham ojczyznę bardziej niż własne serce i cokolwiek czynię dla Kościoła, czynię dla niej, dla mojej ojczyzny. Był odważnym i mądrym obrońcą i takim pozostał do końca. Temu wielkiemu Polakowi, mężowi Bożemu, prymasowi tysiąclecia zawdzięczamy, że nie dopuścił do zgaszenia naszego polskiego ducha i że przeprowadzał nas przez Morze Czerwone komunistycznej niewoli. Długo by można opowiadać, co się działo w murach tej katedry z udziałem księdza prymasa. Drodzy bracia, przyjaciele, tenże prymas pięknie mówił o Matce Bożej, jakby była dla niego żywą osobą, jakby miał z nią osobistą relację. On naprawdę był przekonany o jej realnej obecności. I na dowód tego zawsze miał przy sobie obraz z jej wizerunkiem. Nie rozstawał się z nim. Nawet wtedy, gdy udawał się wzdłuż i wszerz naszej ojczyzny. Także wtedy, kiedy udawał się do Rzymu na spotkania z kolejnymi papieżami. On wizerunek Matki Bożej Jasnogórskiej miał przy sobie. Na własnej skórze przekonałem się, co to znaczy doświadczyć żywej obecności Matki Bożej. W jednym ze swoich kazań, tutaj w katedrze, na ambonie, przy tym filarze, zaczął pytać nas, słuchających go, czy chcielibyśmy oddać się Matce Bożej, coś jej ofiarować, z czegoś się zwierzyć, coś jej powierzyć. Z liczby mnogiej przeszedł na liczbę pojedynczą. Zwracał się do nas bardzo indywidualnie. Podejdź do Matki Bożej, powiedz jej, co tobie przeszkadza, co cię boli. Może chciałbyś się czegoś pozbyć. I pamiętam to bardzo mocno. Znalazłem w sobie coś, Co zresztą od dłuższego czasu nosiłem i czego chciałem się pozbyć, z czym bezskutecznie walczyłem, z czym nie dawałem sobie rady. Moi drodzy, ja wtedy stojąc w tłumie, wsłuchany w to, co mówił ksiądz prymas, dzięki niemu poczułem się podprowadzony do Matki Bożej. Ja się przyjąłem tamtą chwilą. Ja zacząłem rozmawiać z nią i oddawać jej swój balast. Prosiłem: Matko Najświętsza, zabierz ode mnie ten ciężar, grzech. Uwierzycie, uprosiłem sobie u Maryi tę upragnioną łaskę i kiedy ją otrzymałem? W dniu śmierci księdza prymasa, dwudziestego ósmego maja osiemdziesiątego pierwszego roku. Wielkość tamtej łaski polega na tym, że nie tylko zostałem uwolniony od konkretnego grzechu, ale ja od tamtego dnia nigdy nie miałem najmniejszej pokusy, aby do, ta, do tego wracać. Czuję się dłużnikiem księdza prymasa, w pewnym sensie jego uczniem. Był i pozostaje mi bardzo bliski. Dziedzictwo, które zostawił po sobie, jest przeogromne. Nie tylko nasze pokolenie może z niego korzystać, czerpać, ale będą to czyniły wszystkie następne pokolenia, które po nas przyjdą. Posłuchajmy słów Pana Jezusa wypowiedzianych do pewnego mnicha benedyktyńskiego, słów także adresowanych do nas. Jestem tutaj rzeczywiście obecny dla Ciebie, czekam na Ciebie. Chcę wysłuchiwać Twoich trosk i zmartwień, które Cię przygniatają. Oddaj mi je wszystkie. Zaufaj mi, a ja będę działał. Żaden szczegół Twojego życia nie jest zbyt mały, ani żaden Twój grzech zbyt wstydliwy, abyś nie mógł mi go oddać i złożyć u moich stóp. Gdy powierzasz mi wszystko, co Cię trapi i obciąża, wyrażasz mi Twoją ufność w moją miłosierną miłość.
Drodzy bracia, o tej miłości mówi dzisiejsze Słowo Boże, dzisiejsza Ewangelia i przypomniana w niej przejmująca przypowieść o synu marnotrawnym. Sądzę, że każdy z nas odnajduje się w tej przypowieści. Ojciec miał dwóch synów, młodszego i starszego. Ten pierwszy, czyli młodszy, przekalkulował sobie, że dobrze by było wreszcie wyrwać się z domu, dać dyla i posmakować wolności w świecie. Tak też uczynił. Krwawicę ojca roztrwonił w zabawie i rozpuście. Pławił się w grzechach ze wspólnikami. Miał w tym towarzyszy, bo nadziany był forsą. Ale jak to bywa w życiu? Wszystko ma swój kres, czyli kończy się. Także jego szaleństwa, bezmyślność. Wykorzystany przez wspólników został sam. Stoczył się na samo dno upodlenia i duchowej pustki. Roztrwonił swe talenty, czas i siły. Nagle spostrzegł, że stał się świnopasem. O suto zastawionym stole mógł sobie tylko pomarzyć. Przed sobą miał już tylko koryto z jadłem zwierzęcym. A co powiedzieć o jeszcze dotkliwszym głodzie duszy? Miał dosyć swoich wariactw, niekończących się głupot. Na szczęście opamiętał się, posłuchał sumienia. Do głowy uporczywie przychodziły myśli o powrocie. Może nie jestem skończony, ogarnę się, wrócę do mojego ojca, chociaż jego majątek roztrwoniłem. Może mnie przyjmie na jakiegoś gieremka, zwykłego najemnika. Nie liczę, aby po tym wszystkim, czego się dopuściłem, mógł dalej nazywać się jego synem, ale przede wszystkim przeproszę. I wyruszył w drogę powrotną do domu, z którego nikt nigdy go nie wyrzucał. Kiedy zbliżył się do ojca, nie tylko się zdziwił, przeżył szok, wstrząs. Ten ojciec, którego zdradził, od którego się odwrócił, on na niego czekał, wyglądał go i teraz nie robi mu żadnych wymówek, nie wszczyna żadnej awantury, ale przytula, przebacza ze łzami w oczach. Synu, Moje dziecko, jak dobrze, że wróciłeś. Ja, twój ojciec, nie wyrzekłem się ciebie. Zawsze byłeś dla mnie ważny. Zawsze pozostaniesz moim dzieckiem. Nigdy nie przestanę cię kochać. Bracia, niesamowita historia. Taki jest Pan Bóg. Zawsze przebaczy i oblecze w cudowną szatę swej bezcennej łaski. O jak cudowne i nieskończone jest Boże miłosierdzie, pełne bezwarunkowej miłości, przebaczenia. Bracie, dobrze czynisz, że skruszony przychodzisz do kratek konfesjonału, przychodzisz do Pana Boga Jezusa Chrystusa, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. On jeden nigdy się nie odwrócił od ciebie, zawsze czeka, aby obmyć twoją duszę poplamioną grzechem swoją odkupieńczą krwią. Czy widzisz, jak Boża miłość wydobywa cię z twojego grzechowego grobu, z twoich ciemności, z twojej niewoli? Przyznajmy, że tych zniewoleń jest jeszcze całe mnóstwo. Zobaczcie, bracia, w jakiej jesteśmy dla siebie szczęśliwej sytuacji. W tej chwili znajdujemy się przed miłosiernym Ojcem Niebieskim w skrusze i żalu Syna Marnotrawnego i dostępujemy Jego miłości, przebaczenia, duchowego oczyszczenia. I On, Bóg, daje nam swoją łaskę, światło, moc. Uzdalnia nas do nowego życia, nawet do świętości. Tak, Ty też jesteś zaproszony do tego, abyś osiągnął w swojej ziemskiej pielgrzymce świętość. Bóg cię potrzebuje jako świętego. Czy to wszystko nie jest dziełem Matki Najświętszej, z którą się związaliście? Matki Bożej Łaskawej, Matki Bożej Królowej Polski, pięknej Pani z Fatimy. To ona, Matka Jezusa, Matka Kościoła, Królowa Świata, was tutaj przyprowadza. To ona was zaprosiła do współpracy ze sobą dla zbawienia ludzi, naszej ojczyzny, Europy i świata. To dzięki niej tutaj przychodzicie z różańcem w ręku, Klękacie przy kratkach konfesjonału, uczestniczycie w misterium Eucharystii, adorujecie Najświętszy Sakrament, wynagradzając Najświętszemu Sercu Pana Jezusa i Niepokalanemu Sercu Matki Najświętszej. To ona zapragnęła, abyście i wy obchodzili pierwsze soboty kolejnego miesiąca. Za to wszystko Ci dziękujemy, Maryjo. Jesteśmy Twoimi synami, sługami. Chcemy pozostać nimi. Chcemy uczyć się w Twojej szkole. Posługuj się nami wedle Twego upodobania. Broń nas od wilków, od życia podłego, od kłamców i lichych proroków, od zdrajców, aferzystów i złodziei, od fałszywej demokracji, przekupnych sędziów i mafiozów. Daj nam tu obecnym przez Twoje zranione, niepokalane serce wypraszać ratunek dla naszych rodzin, dla siebie, dla świata. Wypraszać nawrócenie i powrót do Boga. Amen.